Troszeczkę fajnych projektów mi wyskoczyło, nie do końca jeszcze mogę mówić jakich. Natomiast też będę w jury pewnego bardzo fajnego konkursu piękności zasiadać. Także te wakacje będą dość pracowite, ale ja lubię takie wakacje, bo powiem ci szczerze, że ja dużo bardziej lubię wyjeżdżać gdzieś listopad, grudzień, wtedy kiedy u nas w Polsce już się robi zimno i trzeba chodzić w kurtkach, a ja wtedy wykupuję wycieczkę gdzieś za granicę i jadę i się opalam. I to jest najfajniejsze. Teraz jak jest taka piękna pogoda, to po co wyjeżdżać z naszej pięknej Polski? Na pewno pojadę do spa, do Buska Zdroju, bo to już jest załatwione i ogarnięte i to na pewno, ale też się chcę bardzo skupić na pracy w te wakacje.
Cześć, tu Michał Szczygieł. Zapraszam Was do obserwowania kanału Przeambitni, komentowania. Do zobaczenia.